Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Gran Turismo 7. Zaliczymy sobie kolejnych parę wyścigów. Mamy teraz niemieckie auta. Już ja sobie przygotowałem M3. No i zobaczymy, czy dobrze przygotowałem. Ostro. Dobra, lecimy. Początek niezbyt dobry. Widzę, że zaczyna padać ogólnie. Czyli przyczepność jest o wiele gorsza. Trzeba używać mnóstwo hamulca. Jest dosyć ciężko. Coraz bardziej pada. Być może będą nawet kałuże, a tego już nie lubię. I bardzo ciężko się na nich, ale słabo hamuje fura. Dobra, która szósta pozycja, nie najgorzej, pierwsze kółko, dosyć chyba długi tor. Ależ mnie wyrzuciło, ożeż kurde. Ale ślisko. To temu on hamował tyle wcześniej. Nie no, fura totalnie traci sterowność, jest tak ślisko. Wow. Czy to się uda? Nie no, fura nie skręca. Cały czas szósta pozycja.
Dobra, udało się jednego wyprzedzić. Mamy następnego. Ale tutaj muszę bardzo już uważać. Ale chory wyścig. Nie no, utrzymać się na drodze nie można. Trzecia pozycja. Drugie kółko. Bardzo ciężko się steruje. Przeciwnicy nie są daleko, aczkolwiek jazda po takiej jezdni to jest naprawdę duże wyzwanie. No, bardzo ciężko. Już prawdopodobnie nie dogonię tych przeciwników, bo też nie mogę się utrzymać na drodze. Ale będę próbował, będę walczył do końca. Są blisko. Okej, się udało.
Teraz rozbujać tą furę. Ale chory wyścig. Dobrze, że nie ma kary za takie coś. Już wiem, jak trzeba sterować. Jak wpada w poślizg, puścić i delikatnie nacisnąć gaz znowu. Coś takiego. Wow! Bardzo męczący pierwszy wyścig. Zobaczymy, jak będzie dalej. Okej, kolejny poziom. Tu mamy kolejny wyścig. Też jakaś taka dziwna szarówka. Pewnie też będzie padało. Oby nie. Tniemy. No i tutaj można wreszcie sprawdzić tą furkę troszkę. Jazda. Gonimy tego zielonego. Tunel. Dużo hamulca trzeba używać, naprawdę bardzo dużo.
O to mi chodziło. Ładnie, piąta pozycja. Czwarta. Dobra, ten ze mną chce powalczyć. Całkiem nieźle. Pierwsze kółko, czwarta pozycja. Myślę, że powinno się udać, aczkolwiek ten pierwszy mocno nas odsadził. No i teraz pierwszego musimy gonić. Zdecydowanie za mocno. Jest blisko. Coraz bliżej. Dobrą furę ma. Skubany mi ucieka, no. Jest blisko. Ostatnie kółko, ostatnia szansa. Przeciwnik jest godny. Dobra. Lecimy.
Niedobrze, niedobrze. Cały czas bardzo blisko. Ostra walka. Tniemy, a co? No ten wyścig był świetny. Teraz chyba musimy udać się do kawiarni. Dobra, mamy zaliczony, mamy nagrodę jakąś też, możemy odebrać. Alfa Romeo, kolejna kolekcja. Odbierzmy nagrodę. O, nitro. Pięknie. No i dobra, kolejną kolekcją zajmiemy się już w kolejnym odcinku, dlatego ja sobie w tym momencie zakończę ten materiał. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz, zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.